Okej. Witam serdecznie, szczęść Boże. Jeśli nie poradzisz sobie ze śmiercią, to śmierć poradzi sobie z tobą i wrzuci cię do otchłani, gdzie będzie płacz i zgrzytanie zębów, czyli wieczna nieszczęśliwość, wieczna śmierć, wieczna porażka. Chyba nikt z nas nie chce, aby śmierć nas zawładnęła i żeby nas po prostu zniewoliła. Więc co zrobić, żeby poradzić sobie ze śmiercią? Czy można w ogóle sobie poradzić ze śmiercią? Przecież śmierć zabija, niesie spustoszenie w naszych rodzinach, na całym świecie, szczególnie teraz tam, gdzie dzieją się wojny, za naszą wschodnią granicą jest dużo śmierci. Jak sobie poradzić ze śmiercią, żeby śmierć nie poradziła sobie z nami? O tym w dzisiejszym odcinku, ale najpierw zajrzyjmy do Słowa Bożego. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Czytanie z księgi Jeremiasza. Słowo, które Pan oznajmił Jeremiaszowi. Wstań i zejdź do domu garncarza. Tam usłyszysz moje słowa. Zstąpiłem więc do domu garncarza, on zaś pracował właśnie przy kole. Jeżeli naczynie, które wyrabiał, uległo zniekształceniu, jak to się zdarza z gliną, w ręku garncarza, robił z niego inne naczynie, według tego, co wydawało się słuszne garncarzowi. Wtedy Pan skierował do mnie następujące słowo. Czy nie mogę postąpić z wami, domu Izraela, jak ten garncarz? Mówi Pan. Oto bowiem jak glina w ręku garncarza, tak jesteście wy, domu Izraela, w moim ręku. Poznałem wielu ludzi, którzy odeszli od Pana Boga, uciekają przed Panem Bogiem, uciekają przed Jego miłosierdziem, przed Jego miłością, przed Jego sprawiedliwością, przed Jego dobrocią, negując Jego istnienie, tylko i wyłącznie dlatego, że pojawiła się w ich życiu jakaś śmierć, a oni się z nią nie zgodzili. Śmierć niewinnych, jakichś małych dzieci, śmierć kochanych rodziców, mamy, taty, siostry, brata, rodzeństwa, przyjaciela. Najczęściej właśnie ludzie odchodzą od Pana Boga, bo nie zgadzają się na śmierć. A skąd wzięła się śmierć? Czy Bóg uczynił śmierć? Nie. On jej nie wymyślił. Ona jest konsekwencją grzechu pierworodnego. Ktoś może powiedzieć, ale dlaczego ja mam cierpieć śmierć przez to, że ktoś inny zgrzeszył? Jesteśmy naczyniami połączonymi.
Nie jesteś wyspą samotną i to, co zrobisz, nie będzie miało wpływu na innych. Będzie miało wpływ na twoje dzieci. Jeśli zaniedbasz dzisiaj naukę, to będziesz głupcem, ignorantem i nie nauczysz swoich dzieci tego, co mógłbyś nauczyć, gdybyś podjął się nauki. I tak dalej, ze wszystkim. Adam z Ewą nie słuchali Pana Boga, a Pan Bóg im powiedział: jeśli zjecie owoc z drzewa poznania dobra i zła, niechybnie umrzecie, a w dosłownym tłumaczeniu jest tam napisane, będziecie umierać, umierając. Ale oni nie wzięli tych słów na serio do siebie i sprzeciwili się tym słowom i rzeczywiście pojawiła się śmierć. I człowiek umierał. I dzięki Bogu, że pojawiła się ta śmierć. Bo gdybyśmy mieli tak żyć wiecznie w grzechu, w lęku, my często nie jesteśmy świadomi tego, co się stało z Adamem i Ewą, jak oni wiele utracili. Oni żyli w pokoju, w radości, a kiedy pojawił się grzech, bunt z ich strony, to wpadli w panikę, w lęk, już nie mogli przyjąć siebie. My urodziliśmy się już w takim stanie. My ciągle się lękamy, ciągle się czegoś boimy. Oni nie bali się. Przez jakiś czas swojego życia nie bali się, żyli w pokoju z Bogiem, znali Boga, widzieli Go, słyszeli Go. My nie, my jesteśmy już zanurzeni w tym grzechu, w tym cierpieniu, w tej śmierci i nie chcemy się na nią zgodzić. Próbujemy uciec przed śmiercią. Żyć tak, żeby w moim życiu nie było żadnego smutku, niepokoju, cierpienia. Można zarabiać pieniądze. Oczywiście wszyscy chcą zarabiać pieniądze, albo większość chce zarabiać pieniądze, ale nie wszyscy je zarobią. Jest jakaś tam grupa ludzi, którzy trzymają władzę na tym świecie i mają te pieniądze, te miliardy, biliony, biliony bilionów, tryliony. I czy oni są radosnymi ludźmi? Czy oni są zawsze szczęśliwi? Czy oni potrafią przedłużyć swoje życie? Widzę codziennie masę śmierci. Kiedy przechodzę sobie ulicami rano, w południe, wieczorem, w nocy, to widzę tą śmierć, smutek na twarzach. Ludzie myślą o trudnych rzeczach, nie potrafią sobie poradzić z tymi rzeczami. Te rzeczy wchodzą same im do głowy, to samo się myśli. Człowiek się położył, zmęczony, wstaje zmęczony i ciągle utrudzony, ciągle w śmierci, ciągle w cierpieniu. I jeśli my nie pozwolimy na to, nie uznamy, że to jest coś normalnego, że przytulamy się do śmierci, pozwalamy Śmierci na istnienie i umieramy z egoizmu, z nieczystości, z grzechów, z zazdrości, gniewu, z głupoty, z pychy. Jeśli nie umrzemy z tego, to będziemy nieustannie pogrążeni w śmierci na wieki i zostaniemy przez nią wtrąceni tam, gdzie jest płacz i zgrzytanie zębów, a o tym mówi dzisiejsza Ewangelia, którą zapraszam Cię do tego, żeby przeczytać. Przytul się do śmierci, przytul się do krzyża. O, ja mam tutaj krzyż. Kiedy założyłem go pierwszy raz, to był dla mnie taki ciężki. Naprawdę ciężki. Chociaż jest bardzo leciutki. Ciężki, dlatego że ja nie za bardzo chciałem się zgodzić, żeby go założyć. Ale kiedy zgodziłem się i powiedziałem, dobra, niech krzyż Jezusa zagości w moim sercu i niech mnie prowadzi Bóg przez śmierć do życia, to wtedy on się zaczął stawać lżejszy. Ktoś może mi powiedzieć, ale czy masz kogoś, kto umarł ci z bliskich? Tak, tata, babcia jedna, druga, ciocia, koledzy, znajomi. Tak. Kiedy słyszę o śmierci, to mówię, fajnie, super, błogosławiona śmierć. Dobrze, że ten człowiek już nie żyje. Cierpienie jego się już skończyło tutaj fizyczne. Mam nadzieję, że pojednał się z Bogiem. Będę się o to modlił, żeby nie cierpiał wiecznie po tamtej stronie, ale już duchowo. Wierzę w to, że Bóg jest miłosierny i daje nam tyle możliwości, daje nam ciągle możliwości, żebyśmy mogli nie uciekać przed Nim, bo jesteśmy w Jego rękach. Dokąd, człowieku, uciekniesz przed Bogiem? Gdzie? Gdzie się schowasz? Możesz całe życie uciekać przed Nim. I to właśnie uciekanie będzie dla ciebie stratą, bo zamiast zbliżyć się do Boga i przemieniać się i przypominać coraz bardziej Jego miłość, Jego mądrość, Jego doskonałość, a powiedział, macie być doskonali, bądźcie doskonali, tak jak Ojciec jest doskonały. Możemy stracić tak wiele czasu, uciekając przed śmiercią i śmierć nas dopadnie, bo nigdy nie wypadniemy z ręki Boga. Tak jak to jest napisane w Ewangelii, że Królestwo Niebieskie jest podobne do sieci zagarniającej wszystkie ryby. Wszyscy, i dobrzy, i źli, zostaną schwytani przez tą sieć. Nikt nie ucieknie, każdy z nas zostanie osądzony. Dobrzy pójdą do życia wiecznego, źli pójdą na wieczną mękę. Dobrzy, bo zbliżyli się do Jezusa, bo Jezus ich usprawiedliwił, bo nie uciekali przed Nim. Źli, którzy uciekali nieustannie od Niego, chcieli żyć po swojemu, myśleli, że uda im się.
to życie, a im się nie udało. I trafili do wiecznego ognia, gdzie płacz i zgrzytanie zębów nigdy się nie kończy. Jeśli dzisiaj cierpisz, jest ci źle, jest ci strasznie źle, przytul się do tego. Przytul się do krzyża Jezusa, który za ciebie oddał życie i który ma plan. Jest jak ten garncarz, który może uczynić cię nowym. Może wszystko zmienić. I chce wszystko zmienić, przemienić w twoim życiu. Pytanie tylko, czy ty chcesz? Czy ty chcesz poddać się Jezusowi? My się często boimy na wyrost. To tak jak wiem, to porównanie będzie może takie słabe, takie dziecinne, ale ja jak miałem kiedyś iść do lekarza, żeby zrobiono mi zastrzyk w tyłek na gołą pupę, to strasznie cierpiałem, płakałem jako małe dziecko, a kiedy już ten zastrzyk został dokonany, kiedy on już się stało, to wcale to tak nie bolało, nie? Wcale ten ból nie był taki wielki przed tym wydarzeniem. Kiedy dowiedziałem się, że idziemy na zastrzyk w tyłek, no to cierpiałem, kopałem nogami, płakałem, lamentowałem, ale kiedy już się to dokonało, to okazał się taki ból nawet uwalniający. Może też macie takie doświadczenie. Nie bójmy się na wyrost. Nie bójmy się na wyrost tej śmierci, bo ona jest czymś błogosławionym. O śmierci, moja siostro, moja przyjaciółko, jak to mówił święty Franciszek. Moje wybawienie, śmierci fizyczna. Jesteś czymś dobrym. Jeśli ktoś umiera obok mnie i odszedł już do Pana, to ja się powinienem cieszyć z tego powodu. Popłakać przez 3 dni, jak mówi Pismo Święte, ale po 3 dniach daj się po prostu człowieku pocieszyć, bo ten smutek może przerodzić się w permanentny smutek, w otchłań, z której już może nie wyjdziesz, bo nie będziesz chciał być pocieszony. Po 3 dniach daj się pocieszyć. Uśmiechnij się, rozraduj się, bo już niedługo się spotkasz z Panem, z dobrym, miłosiernym Panem, który cię kocha i który dzisiaj, teraz mówi do ciebie: jestem z tobą, chcę zmieniać ciebie, daj mi się przemienić, a wieczność będzie dla ciebie czymś dobrym. Nie będzie potępieniem. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.